Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z szybkim przekazem, szybką wiadomością od tej osoby, którą macie w serduchu na myśli, z którą nie macie kontaktu. Tasujemy jak zwykle. Już raz były potasowane, ale przetasujemy jeszcze przy Was. Myślcie sobie, zamknijcie, słuchajcie oczy, myślcie sobie o tej osobie, o co chcecie zapytać tę osobę i tak dalej. Co ta osoba, o której myślicie, z której nie macie kontaktu, chce Wam w tej chwili powiedzieć? Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili osobie, która o Ciebie pyta? Mów śmiało. Zamknijcie oczy, będzie Wam dużo łatwiej, może więcej wiadomości się dowiecie. Co chcesz jemu, jej? Myślcie sobie, myślcie sobie, o, zamaszcie się o tę osobę. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili osobie, która o Ciebie pyta? Mów śmiało, co chcesz jemu, jej powiedzieć na chwilę obecną osobie, która o Ciebie pyta w tej chwili. Co chcesz powiedzieć osobie, która o Ciebie pyta? Mów śmiało. Co chcesz powiedzieć osobie, która o Ciebie pyta w tej chwili? Mów śmiało. Czy jeszcze jest coś, co chcesz tak już na odchodne powiedzieć osobie, która o Ciebie pyta? Mów śmiało. Dobra, wypada. Coś wypadło, to weźmiemy też. Czy jest jeszcze już tak na odchodne, co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili osobie, która o Ciebie pyta? Jeszcze coś? Dobrze, już nic. Także okej. Także ustawiam, robimy tutaj ładnie. No i dobrze, czytamy wiadomości, słuchajcie, od tej osoby, tak? Lecimy, słuchajcie, z szybkim przekazikiem wiadomości dla Was od tej osoby. Zdarzyła się w moim życiu drobna wpadka, której nie żałuję. Jak cię z nią z nim zobaczyłam, serce pękło mi na pół. Czemu ty mi to znowu robisz? Klamka zapadła. Szukam miłości na stałe, nie na chwilę. Szczera rozmowa oko w oko musi być, jeśli chcesz naprawić to przyjaźń przynajmniej. Moje ego duma nie pozwala mi wyciągnąć pierwszej, pierwszemu ręki do ciebie na zgodę. E, wzbudzam w tobie zazdrość. No ciekawe. Waham się, co dalej zrobić. Przegięłeś, przegięłaś. Zostaje przyjaźń, na miłość już jest za późno, żeby to uratować. Jestem zazdrosny, tak wiem, że masz nas zazdrosna, tak wiem, że masz nas gdzieś. Zmiany są trudne, ale konieczne w tej znajomości. Ciekawisz mnie. Musisz się dobrze starać o tę znajomość. Chcę się z tobą ożenić, założyć rodzinę, spędzić z tobą całe życie. Słowa bardziej bolą niż pieśń, pamiętaj. Nie walczę o kogoś, kto nie walczy o mnie. Chcę zacząć życie od nowa, od zera, z kimś nowym. Jestem już inną osobą niż byłem, była. Kocham cię.
Czekam na twój ruch. Jak możemy dokonać pozytywnej zmiany? Wkurzasz mnie, ale i tak cię kocham. Nigdy się nie poddawaj. Jestem szczęśliwy, szczęśliwa, gdy widzę, że się uśmiechasz, jesteś przy mnie. Mamy do przepracowania dużą karmę, ten związek jest mega męczący. Udowodnię ci już niedługo, że mi zależy, ty zrób to samo. Chcę zakończyć z tobą tę znajomość, miłość, bo mnie męczy. Mega mnie zraniły twoje słowa. Udowodnię ci moją wartość, ty udowodnij mi swoją. Zaufaj mi w końcu. Ech. Zastanawiam się nad nami, co dalej zrobić. Mam do ciebie ból. To jest to. Szukałam, szukałem ciebie wszędzie, było warto na ciebie poczekać. Jestem pewny, pewna, jako że podjąłem, podjęłam dobrą decyzję. Nie baw się uczuciami, bo kiedyś ktoś zabawi się twoimi, zobaczysz, jak ja się czuję. Albo on, albo ja, albo ona, albo ja. Waham się przez ciebie. Zaczynam działać od nowa, nowy rozdział, nowa ja, nowy ja. Koniec naszej znajomości, stop. Jestem całkowicie załamany, załamana. Otwórz się w końcu, a nie jesteś zamknięty, stoisz w miejscu i myślisz o byłym rozdziale. Nie pozwolę cię skrzywdzić, bo jesteś dla mnie jak siostra, brat. Odezwę, odezwę się pierwsza, pierwszy. Potrzebuję rady. Słowa bardziej bolą gorzej niż pięć. Dałaś, dałeś mi popalić, ale dało mi to do myślenia. Kochałam, kochałem cię, serio, szkoda, że ty mnie nie. Za mało się starasz, imponujesz mi. Uzdrowienie znajomości nadchodzi w końcu. Mamy dużo spraw do wyjaśnienia. Nie ufam już ci. Kręcisz mnie coraz bardziej. Oczy powiedzą wszystko, pamiętaj. Mam wobec ciebie poważne plany. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, bo jesteś najważniejszy, najważniejsza w moim życiu. Nie możemy stać w miejscu, trzeba ruszyć. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, wróć do mnie. Ciężko jest ci na nowo zaufać. Jestem bardziej, jesteśmy bardziej do siebie podobni niż nam się wydaje. Dojrzyj w końcu. Ech, nie stój w miejscu, ruszaj naprzód. Patrz przyszłością, nie przeszłością. Patrz sercem, nie oczami. Czego ty w końcu ode mnie do ciorta chcesz? Nie pisz, nie dzwoń, daj mi spokój. Gdy nie robisz mi mętliku, jestem bardziej spokojny, spokojna. W końcu oczy, w końcu z oczu zeszły mi różowe klapki. Pokochaj, pokochaj samo samego siebie, wtedy pokochasz innych. Spotykam się z byłym z było, żeby ci zrobić na złość, wzbudzić zazdrość. Lubię cię bardziej niż ci się wydaje. Szczera rozmowa mi się należy. Czemu mnie tak potraktowałaś, potraktowałaś? Czasami zbytnio mnie kontrolujesz, kontroluj same, samo samego siebie. Nie jesteś moją zabawką. Marzę o tobie i śnię. Buduję dom, pracuję. Zraniłaś, zraniłeś mnie. Chcę zgody, koniec tej dziecinnej kłótni. Ukrywam swoje uczucia, bo boję się, że mnie wyśmiejesz. Nie wiem, jak zareaguję, że cię przestraszę, że rozwalę przyjaźń. Ale chcę ci powiedzieć, że cię bardzo mocno kocham i tęsknię. Będziemy szczęśliwi, mówię ci to.
Chcę spełnić swoje i twoje marzenia. Niedługo zaproponuję spotkanie. Na pewno się ucieszysz. Wyjeż- wyjdziemy w końcu na prosto. Oczy mówią wszystko. Bardzo mocno cię kocham i za tobą tęsknię. Zapomnij o mnie, tak będzie najlepiej. Mam duże poprzeczki i wymagania. Nie mam już na ciebie siły. Z jednej strony cię kocham, z drugiej strony cię nienawidzę. Jesteś dla mnie idealna, idealny. Widzę cię jako mamę, tatę, męża, żonę. To jest, co to jest między nami, to się nigdy nie skończy. To po prostu nie był czas dla nas. Chcę się z tobą zestarzyć, ożenić się, założyć rodzinę, zbudować dom od podstawowych fundamentów. Idę pracować na własne marzenia. Jestem na tyle dojrzały, dojrzała, że wiem, co robię, więc mnie nie pouczaj. Pracuję nad naszą, pracuję nad przyszłością naszą, swoją. Widzę cię jako mamę, tatę, męża, żonę. Trzymajcie się, cześć!